Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny odcinek 100 Dzieci Challenge! Na dzisiejszy dzień mamy zaplanowane dwie rzeczy. Nie wiem, czy nam się to uda. Jedna na pewno, ale druga, która jest związana właśnie z naszym Jamesem, wampirem, może być trudniejsza, ale będę robić wszystko, żeby być przynajmniej jak najlepszej drodze do tego.
Yibs! It's a wazzle. Zorb Jackabaspa. Woo! Tobin!
A mianowicie, no on jest wampirem. <laughs> Więc w każdym momencie można nam się spalić.
Oh, Super Benin.
Chyba muszę kupić od razu tutaj stojak na parasole, żeby on mógł chodzić pod parasolem i miał trochę większą szansę na przeżycie.
Super Benin. Zagu. Cliff, Cliff. Oh, his.
No ale chodź tutaj. On musi się uczyć o tym wampiryzmie. Sekrety wampirów, szukaj informacji o wampirach, bo on musi chociaż nauczyć się właśnie tego, że można kupić sobie tą plazmę przez komputer, żeby nie musiał pić ze swojego rodzeństwa.
Oh, Super Benin. Oh, Chupiyumba.
Oraz, no, Luna oraz Rudolf już by mogli się wyprowadzić. Teoretycznie Luna musi tylko tą szóstkę dostać, ale myślę, że już jutro będzie ją miała na 100%. No i potrzebują fundusza. Ja im zbudowałam domek i on kosztuje chyba 24 tysiące. No bo ten domek jest od podstaw taki, no wiecie, wyposażony. I do nich będzie mógł się ktoś wprowadzić, bo tam pokoje mam w planach zrobić i tak dalej. No ale na sam początek sporo tych pieniędzy, funduszy jest potrzebne. Okej, odblokowana księga, więc James można kupić książkę. Gdzie my tu mamy? O, tutaj. Tutaj chyba nie można to kupić. Chyba to można tylko, no właśnie, za pomocą komputera. Już tak długo nie grałam wampirami, że... Wow, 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 wujek przyszedł. Damon. Ej, a gdyby tak, no właśnie, James. Oni się w ogóle nie znają. Kurtuazyjne powitanie. W ogóle jak wypadło, że... Bo mamy tylko dwa wampiry od Aleny. Jest to Damon i... Nie pamiętam. I Gustaw.
Mabezi. Mimlet.
Właśnie.
Kiyarba Uchima Tissela.
<laughs> Zapominam. Cały czas mam w głowie, że on ma na imię Charlie, ale nie.
Banangrabe.
Charlie był inny, ale też nie pamiętam już, jak on wyglądał. No ale od Damona to ty możesz się czegoś nauczyć.
Tenebib.
Poproś o mentorowanie, tak. Tak. Nie no, nie mogę się napatrzeć, jaki James jest przystojny, jaki on się udał.
Darboing Yab Yab? Ah, Nilshaba.
Aha, nie mam ochoty.
Umarim.
Dobra, trzeba będzie nad tym popracować. <laughs> O nie, oni się popisują mocami. <laughs> James, ty jeszcze nic nie umiesz, ty dopiero odkryłeś, że masz jakąś moc. No okej, okej. Sam siebie hipnotyzujesz, spoko.
<laughs> Carmen, jakim cudem ty o północy się tak dobrze czujesz? To chodź tutaj szybko i może zrób jakieś słodycze, bo potrzebujemy pieniądze. Musimy dojść do tego momentu. Odporność na słońce. Ehe. Czyli potrzebujemy czwarty poziom. Może być ciężko. Wampirzy mistrz. I dopiero wtedy on będzie mógł być odporny. Dobra, ale ja wiem, bo właśnie Gustawa i Damona, tak, pamiętam, skierowałam poza sobie, tak sobie poza nagrywaniem, właśnie wykrywaniem osobowości, innymi tymi umiejętnościami, ponieważ wtedy szybciej się to wbija. Przynajmniej ja to tak zauważyłam. Tylko no właśnie, my musimy stąd wyjść w takim razie. Jest pierwsza w nocy, czy my zdążymy? Dobra, chłopie, bierz parasol. <laughs> Dla żartu bym mogła mu wziąć w kaczuszki. A dobra, masz w kaczuszki. <laughs> No bo zawsze wybieram ten czarny, a niech ma teraz chłop w kaczuszki. I okej, jest pierwsza. Mamy jeszcze chwilę czasu, żeby gdzieś pójść w miejsce publiczne i poznać tam jakichś simów. I jesteśmy. Wybrałam bar tutaj właśnie u nas w mieście i widzę, że jest tu Blaze? Artysta sceniczny? Wow! Tylko szkoda, no właśnie, on te włosy non-stop sobie usuwa. Ja zrobię tak, wampir, wykryj osobowość. To jest twój brat. Nie znasz go, bo ma numer 5, a James jest 13 i już się nie znają. Ciekawe. No ale w ten sposób on sobie... O! Ćwiczy. Super. Tam jest Marinette. Dobra, to jest twoja ciotka. Marinetta, jejka. Ona ma numer 29, więc jeszcze dobrze się trzyma, ale zniknęła. Okej. O nie, o nie, o nie, on nie ma już prawie tej wampirzej energii. Czy ty możesz medytować jakoś, żeby to naładować? Tak. Ładuj się, chłopie, ładuj. Bo jak mi tu padniesz, o nie. Dobra, jest czwarta, on już nigdzie nic nie zdąży zrobić. Wracamy do domu. No niestety, nie jest łatwo na początku być tym wampirem, bo musisz non-stop się ukrywać. Czas na zarabianie pieniążków. Tutaj chyba tylko cytryny już zostały, no bo mamy jesień i banany już nie kwitną, ale tutaj jest całkiem sporo funduszy. Inwestycja w kwiatki. Nadal mi się nie udało nakarmić pragnienia Jamesa. Ja obawiam się, jak wróci ze szkoły, no to on wpadnie w ten szał. No ale no trudno. Raz na samym początku to nic strasznego, James, nie przejmuj się. Wszyscy ci to wybaczą. Tylko mi się teraz nie spal, jak wyjdziesz na to słońce. On jeszcze wychodzi tyłem, no nie. <laughs> Jakie słodkie, o. A Ksander Mel chce pójść o krok dalej. Czy Carmen zostanie jego partnerką romantyczną? Ojejka. No.
Nie mogę. Niestety nie mogę. Przepraszam, Ksander. No dobra, jest w sumie 10:30. Otwieramy naszą restaurację. Kawiarnię, przepraszam. Bo sprawdziłam w filmie w sumie z pralnią publiczną. Nie widzieliście, to tutaj macie teraz w prawym górnym rogu, tu, odnośnik, że im wyższe jest to, tym bardziej się opłaca właśnie prowadzić ten biznes, bo są większe zarobki. A że nasza lodówka jest pełna, to mogą przyjść simowie i kupować, nawet jak Werka nie będzie się robiła tego, co <laughs> powinna i nie będzie stała za tym barem. No nie wytrzymam, przyszła i od razu stanęła. No jestem z niej dumna. Werka, ona się dopiero uczy, tak? Ja jej wszystko wybaczam. To jest nasza pierwsza córka. Ona ma prawo się trochę dłużej uczyć. Werka? Werka stwierdziła, że nie będzie dzisiaj pracować. I ona została klientką, bo zobaczcie.
A second A.
Okej, Carmen, stań dzisiaj za barem. O nie, mam 24, co? 24 godziny na zapłacenie rachunków? Ale ja potrzebuję te pieniądze. No dobra, to opłać rachunki, no kurczę, to trzeba dzisiaj zarobić. I będzie trzeba też chyba w takim razie zmienić ideę naszego małego biznesu, bo jak nasze dzieci mają nagle stawać się klientami z pracowników, to to nie ma sensu. Absolutnie. I znowu mamy tylko 17 tysięcy. A Luna pewnie zaraz wróci z szóstką. A, super, super, super. Możecie mi w sumie napisać w komentarzu, jaki biznes Carmen by mogła prowadzić. No bo jak widzicie, kawiarnia... Jeszcze Werka się śmieje, że <laughs> nie pracuje i matka stanęła za barem.
Venuza.
No właśnie. Co by mogło być takie całkowicie bezobsługowe? Żeby Carmen jednak... No bo ona nie ma czasu na pracowanie, ona musi zajmować się dziećmi. Wszelkie propozycje w komentarzach chętnie przyjmiemy. Chciałabym jeszcze dać wam znać, że serdecznie was zapraszam już w tę sobotę na Bykon do Bydgoszczy. Będę ja i wiele innych mega fajnych Simstuberów. No niestety trzeba Werkę zwolnić, bo ona nie daje z siebie za wiele. I w tym momencie Luna wróciła z szóstką. Luna, ja nie mam pieniędzy, żeby was wyprowadzić. <gasps> A mi się coś przypomniało. Przecież ja od wielu, wielu tygodni nie wyciągam prezentów. Dobra, Rudolf, weź pocztę. To jest ten moment. Ten moment. O mój dobry. Wow. Dobra, sprzedajemy to. 22 tysiące. Wow. I też nie sprzedawałam tych paczek z roślinami. Wow.
Dobra, teraz to nas stać na wyprowadzenie ich. Super! Dobra, James. Luna, mam nadzieję, że będzie dobrą siostrą i poproś o pozwolenie na wypicie plazmy. Poproś ją, może ci pozwoli. Jaki on jest w ogóle smutny. Oj, nie pozwoliła. O nie. No co za rodzeństwo! Niepowstrzymane pragnienie, niski poziom pragnienia, grunt to samokontrola. James musi się oprzeć przemożnej chęci zatopienia kłów w pierwszej napotkanej szyi. No nie. O nie, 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 on nie umie, nie nauczy się, żeby gdzie indziej zdobyć plazmę. Dobra, trudno. Tutaj jest jakaś simka, Natalia Caliente, Wampir P, zachładnie. No trudno. <laughs> Biedny. Obiecuję, że następny raz już nie będziesz musiał. Ale jak to jest? Już jest ciemno. Gdzie go słońce pali? James, obiecuję, że to jest pierwszy i ostatni raz. Naprawdę. Nie <laughs> udało się. Wypatrujmy ofiary na mieście. O! Tu coś jest. Marcel Królik! <gasps> No przecież to jest idealne. To jest jedyny sim, który nie lubi Carmen. O! Trochę taka zemsta, no ale wiecie. <laughs> No bo pamiętacie, jaki on był dla nas, nie? Trochę mu się to należy. On był niemiły. Jako jedyny był bardzo niemiły dla Carmen. I to jest chyba jedyny sim, którego nie będzie mi szkoda, ale on dlaczego przez telefon go hipnotyzuje? Okej. <laughs> No, teraz to można. No. <laughs> Jak ja się cieszę, że on się nam trafił. Mamy tort, dodaj świeczki. I zaraz będziemy mogli wyprowadzać nasze bliźniaki. Ja od razu tutaj zaprosiłam Williama. Carmen, romantyczne, zagadaj go. A bliźniaki tutaj wypowiedz życzenie. Wszystkiego najlepszego, Rudolf. I Rudolf będzie raz, dwa, trzy. O nie, wredny. Och, no dobra, damy mu coś z dewiacji, niech ma, niech mamy złe dziecko, trudno. Łowca tajemnic, niech będzie, no trudno. I Luna, mam nadzieję, że u niej będzie to jakoś lepiej. A ona dla skrajności powinna być dobra. I Luna będzie raz, dwa, trzy. Dzieci oceanu. Okej. Ja mam trochę inny plan na nich. Nie będą na Sulani mieszkać. No ale ona nadal ma tutaj miłośniczka kotów, to niech kocha dalej te zwierzątka. I ja ich w tym momencie wyprowadzam Będę tęsknić, to były nasze pierwsze bliźniaki. Jeszcze na szybko im jakąś pracę znajdę. Szybko! Niech Rudolf będzie krytykiem, skoro jest wredny. A Luna powinna być weterynarką. Weterynarzem. No, ale niestety nie ma takiej kariery. Ale może być doktorem. Niech ma. Powiedzmy, że to jest właśnie coś w tym stylu. Oddziel się od rodziny i przeprowadź się. Czas na was, dzieciaczki. I oni będą mieszkać w takim klocku, na razie klocku i nie ma żadnych dekoracji. W Komorebi. Tak stwierdziłam, że tutaj jeszcze żadnych naszych dzieci nie ma, więc niech mają. I mają słabo wyposażone, ale to, co najpotrzebniejsze, to jest łazienka, nie ma drzwi do wanny. A nie, jest, dobra. <laughs> Pomyślałam, że to jest ściana. Jest tutaj wszystko ok. Telewizora nie mają, na razie. I sypialnię też mają taką <laughs> biedną. No ale to będziemy to naprawiać. Jak się wprowadzi do nich jakieś jeszcze inne nasze dziecko, po prostu zrobię tutaj osobne pokoje, mieszkania i tak dalej i jakoś to będzie. Jak to dziwnie wygląda! Jejka, chyba już bardzo długo nie mieliśmy tylko tyle simów w rodzinie. Ale zaraz prawdopodobnie się to zmieni. Czy ja świadomie znowu biorę sobie wampiry na głowę? Tak, być może, ale lubię to. Lubię, kiedy są właśnie inni simowie też poza zwykłymi. I jest już nasz... Haha. Okej, akurat w tym przypadku bliźniaków bym raczej nie chciała, bo z wampirami jest ciężko. No dobra, Carmen, chodź tutaj. Zrób test. Zobaczymy, czy się udało. I jest, udało się. Super. Bo Carmen by już za 6 dni miała urodziny i była dorosłą. <gasps> Odkryte pakiety plazmy. Tak, tak, widziałam to powiadomienie. Może teraz zamawiać pakiety plazmy przez internet. Super, zamówię mu zapas od razu. Myślę, że 20 będzie ok. 1000 simolonów. No dobra, to jest... Tak trzeba po prostu. On i tak nie je normalnego jedzenia. No w końcu. Carmen jaka dumna z siebie. No w sumie też bym była. Tyle dzieciaków, co ona odchowała i są tak ładnie wyszkoleni. Zgodnie z treścią tego akapitu, niektóre wampiry czują się winne, pożywiając się plazmą innych simów i starają się tego unikać za wszelką cenę. No to jest właśnie James. Ja nie chcę, żeby on musiał i czuł potrzebę. On sobie zamawia z internetu paczuszki i jest git. Uuu, niższy wampir. Dobra, mamy kolejny level. Jeszcze tylko 2. O, Ofelia poprawiła oceny i ma teraz 5. I James ma 6. O, James się może wyprowadzić.
O, ale ja mam na niego też pomysł. I to myślę, że dość przyjemny, przynajmniej dla niego. Ponieważ wyprowadzi się on do swoich wujków, którzy właśnie mieszkają w tym miasteczku od wampirów. I tam mają wybudowany już pałacyk taki właśnie typowo pod wampiry. I będę sobie nim dogrywać już poza nagrywaniem, żeby był po prostu odporny na to słońce. I będzie on właśnie z nami już na zawsze. Tak więc ostatni raz widzimy Jamesa u nas w domu i będziemy go widywać po prostu, jak będzie nas odwiedzał. Tylko jeszcze wypadałoby, żeby zdmuchnął świeczki. Aha, nie mamy tortu w wyposażeniu, to musisz sobie upiec. No tak, James. Ostatni raz w tej rodzinie. I James będzie raz, dwa, trzy, śmiały. O kurczę, no pasuje to do wampira. I wampirzy ród. I teraz tutaj będzie mieszkał nasz James. Razem z wujkami. Myślę, że to jest idealne miejsce na naukę. Z wujkami będzie mu raźniej. I to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli podobał wam się ten film. Suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No nic, to cześć!